Witam Cię, drogi widzu, w dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie opening sporej ilości kluczy. E, oczywiście wlatuje konkursik na klatę dwadzieścia dwa. Jedyne co trzeba zrobić to subik z dzwonem, łapa w górę i komentarz. No i co, zapraszam już do oglądania. Witam Cię, drogi widzu, w dzisiejszym odcineczku zrobimy sobie opening piętnastu kluczy anarchicznych, trz- jedenastu A F K, trzydzieści jeden kluczy do skrzyni rzadkiej i pięćdziesiąt jeden kluczy do skrzynki epickiej. Oczywiście, jeśli odcineczek Ci się spodobał, zostaw tu dla mnie łapeczkę i doceń tu moją pracę, że postarałem się dla Was uzbierać aż tyle kluczy, bo to jest dosyć spora ilość. Oczywiście na początku sobie otworzymy tutaj te klucze. piętnaście kluczy zostawiam na wojnę z Bruce Wangiem, z e, szóstą topką kasy, ale tylko dlatego, bo chciał trochę kluczy sobie kupić. No i co, no. Otwórzmy sobie pierw epickie, bo to jest najgorsze gówno. Oczywiście no nic ciekawego oprócz epickiego klucza, to tutaj syf sam jest, albo anarchiczny odłamków. Przeskipujmy sobie to, bo to, bo to nawet nie ma nic, to nawet ciekawe nie jest, ale no. O, jeden anarchiczny odłamek. Tutaj wam pokażę, tutaj dwa miecze dwunastki, jakieś antykoby, fajerwerki, anarchiczny odłamek i monetki i rewki. Dobra. O, jeszcze kilo dwanaście. Dobra. Przejdźmy sobie do rzadkiej. Rzadkiej co mamy? Też dwunastki, tutaj voucher na V I P a w miarę spoko. Klucz do skrzynki epickiej też git. I anarchiczne odłamki. Tutaj też sobie przeskipujemy, chociaż mamy dosyć sporo tych kluczy. No ale co? Miecz dwunastka, elytra, refy, kobłęby. No co, trochę szybciej to zróbmy, bo tych kluczy mam od ciula. O kurde, wypadły ze mnie chyba. Kurde, szkoda. Pochowam to, może później wam gdzieś to rozdam. Bo no, jak mówię, mi się to nie przyda. A może dla jakiegoś gracza nowego to pozostawię. No, ogólnie to jak będziecie mnie widzieć gdzieś w gierce, to napiszcie, ja wam z chęcią oddam tej temki, bo mi się to nie przyda. No i teraz grube pięćdziesiąt jeden kluczy tutaj do skrzyni epickiej. Przeskipujmy sobie ich trochę z tego powodu, że po prostu tyle ich jest, że jakbym otwierał to z animacją, to by tyle mi to zajęło. No ale tutaj mamy tak, dwudziestki do dropnięcia, całkiem ciekawy drop. Voucher na S V P A, to też jest w miarę git. Tutaj jakieś te książeczki, no to aż tak nie będę się z nich cieszył. Tutaj dwa epickie klucze, to tam w miarę odda. To też ciekawy drop i trzydzieści dwie monety. To ten... Kurde no. Już od początku taki drop mierniawy, ja pierdzielę. Po, po, o, dobra. O, jest git, jest git. Chociaż no dajcie tą dwudziestkę to. Nie no, lipa jest. O, dobra, o, git. piętnastka kla... O, buty Withera na sprzedaż będzie.
O, dwa, dwa klucze, no. Powiedzmy, że jest git. No ale dużo, dużo tutaj nic tam rzecz, no takie mierniawe, to nie ukrywajmy. Same piętnastki. Nie podoba mi się ten drop. O! W miarę git. Pamiętajcie widzowie, jestem na serwerze, piszcie do mnie, z chęcią wam rozdam te piętnastki. Albo jakieś totemiki, bo to też mi się nie przyda za bardzo. No ale no co. Niepowalający jest ten drop, tak to ujmę. Bo piętnastki to mnie nie kręcą, bo mam je z tuta. No i patrzcie. No i co? Lecimy. Ostatnie dziewiętnaście kluczy nam zostało. O spowolnienie, o kilo Withera. No to może na jakiś giveaway dla was. osiem gigamonet. To jest też w miarę fajny drop jak na taką skrzynkę epicką. No dalej to już jakieś gówno. Totalne gówno leci. Ogólnie tak widzowie. Ta skrzynka to jest, nie wiem, stack kluczy za takie gówno. Naprawdę, no. Może już przejdźmy do tych anarchicznych, bo boli mnie to, patrząc za to, co dropłem. Dobra, to przechodzimy do anarchicznych. A, mi czas nie leciał, dobra. Więc tak widzowie, przechodzimy już do otwierania tego anarchicznych kluczy. Więc dawaj. Je pierwszy z animacją może sobie otwórzmy.
Dobra, dawaj. Trzy, cztery.
A kurde, ja bez animacji. Ale dobra! Oddało mi. Co ci dropło?
Mi dało y, spodnie dwadzieścia cztery, a tobie?
A mi klatę dwadzieścia pięć.
O, dało, dało.
Dobra, dawaj, dobra, teraz bez animacji może.
Dobra. Dawaj. Trzy, cztery. Baniacz dwadzieścia cztery.
Kur...
Ale...
Szybkość, syf totalny. Dobra.
Dobra, dawaj. Z animacją.
Dobra.
Trzy, cztery.
Proszę, coś dobrego.
No sobie.
Ej, miecz!
Mieczyk dwadzieścia, mieczyk dwadzieścia pięć. Nie, dwadzieścia cztery.
Mieczyk dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, ja pierdzielę.
Mi tak samo, mi tak samo, mi tak samo. Dobra.
Dobra, bez animacji teraz. trzy, cztery.
Dobra. Trzy, cztery.
Bania dwadzieścia cztery.
Spodnie dwadzieścia pięć, spod-, spodnie dwadzieścia pięć.
Bania dwadzieścia cztery. Dobra, teraz z animacją.
Trzy, cztery.
Kurde, no proszę, miecz. A nie.
Elytra. O, ale słabo. Elytra dwadzieścia cztery.
Budki. Budki dwadzieścia cztery. Ej, prawie full dwadzieścia dwadzieścia cztery.
Dobra. Z animacją jeszcze raz.
Dobra.
Trzy, cztery.
Proszę, proszę, coś dobrego.
Nie podpalenie, ale słabo. Słabo, tragicznie, tra-, tragicznie.
<laughs> Kolejna klata dwadzieścia pięć.
Dobra, dobra.
Jeszcze raz z animacją?
Pozdro, ty piszą. Jeszcze, teraz bez. Daj. Trzy, cztery. Kilo dwadzieścia cztery. A, ale słabizna.
Czekaj, bo mi się otwiera.
Kurde, niepodpalenie. Bez kitu piszą pozdro ty.
Daj. Teraz, yy, nie wiem, obojętnie, dawaj.
Kurde, dobra, dawaj bez, bez animacji może.
Daj, trzy, cztery.
Kill, anarchiczny, anarchiczny, anarchiczny kilo.
Niepodpalenie drugie. Nice, nice.
Dobra, kurde, no ten drop to nie jest jakiś, ten drop nie jest jakiś powalający.
Dobra, sześć, jeszcze sześć kluczyków. Daj, jeszcze, y, teraz be, bez animacji, bez animacji.
Trzy.
Trzy, cztery. Buty dwadzieścia cztery, ale sł- słabo, słabo.
Ja pierdzielę. Zatrucie jakieś, nie wiem, ten drop to jest jakiś mierniawy trochę, nie ukrywam. Liczyłem na to jakiś, na jakiś mieczyk dwadzieścia pięć, ale...
Na razie nie oddaję, za dużo wydaliśmy na to, co?
Kurde, dobra, z animacją czy bez?
Bez, znaczy z, dawaj z.
Dobra.
Trzy, cztery.
Proszę, miecz, miecz.
Dobra, co wypadnie, co wypadnie? No nie, no jak, jak,
Prawie, prawie elytra, prawie dwie muszelki dropnąłem. Ja pierdzielę, zapiję się zaraz.
jaka słabizna. Trzy, dawaj, z animacją jeszcze raz.
Dobra.
Trzy, cztery.
No nie, no, jak mi miecz nie dropnie, to nie wiem.
Dobra, bania, jaka bania? dwadzieścia cztery. Kurde, już mam dwie, dwie banie dwadzieścia cztery mam.
Niepodpalenie, no.
Dobra, dawaj bez.
Ja mam ostatnie cztery klucze.
Ja mam trzy. Daj, za, z animacją teraz jeszcze raz.
Ale... Dobra. O, mo...
Trzy, cztery.
Może już wszystkie teraz z animacją otworzymy, bo już nie za dużo ich tam zostało. Kolejne... Ja pier...
Elytra dwadzieścia cztery.
Kolejne niepodpalenie, no nie wierzę w to, no.
Elytra dwadzieścia cztery.
Dobra. Da...
Słabizna, słabizna.
Nie, nie, nie podoba mi się to.
Teraz bez, teraz bez, teraz bez.
Dobra, no.
Trzy, cztery. Spodnie dwadzieścia cztery.
Zatrucie, no przecież ja nie wiem, ja nie chcę tych książek.
I jeszcze raz, i jeszcze raz. Osta- ja ostatni kluczyk. Z animacją teraz musi być.
Dobra, dawaj.
Szczęśliwy kluczyk to jest.
Trzy. Ej, kurde, bo mi...
Już otworzyłem.
E! Zapełnia mi tego, jak karami.
Kilo dwadzieścia pięć.
Dobra, ja z animacją otwieram. Ostatni klucz mi został po tym.
Kurde, no słaby, dro- słaby dropik, słaby dropik. Już dwadzieścia pięć.
Mieczyk dwadzieścia pięć! O tak!
Us, usterka, usterka, usterka chyba na bana leci, co?
Podoba mi się to, podoba mi się to. No, chciałby razem z tym Hubercikiem, bo widzę, że tego. Dobra, ostatni klucz mi został. I se porównamy zaraz dropy. No więc tak. Dobra, spodnie dwudziestki piątki.
No ja tak, tak samo. No to powiem tak, drop nie, nie jest zbyt drop, dobry.
Dobra. Li- no, zajebisty.
Ale co?
Mi, mi tak dobrze poleciało, że...
Mi właśnie tylko, nie wiem, mi tylko ten mieczek i kilof.
Ja dwa miecze w ogóle mam, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. Jeszcze anarchiczny kilo do tego, full set.